Cześć, witajcie ponownie, tym razem już po urlopie w studiu Astrofazy, wypoczęty, gotowy do działania. Zaczynamy dalej kręcić rzeczy większe, jakieś większe produkcje, ale także te mniejsze i jedną z takich mniejszych jest właśnie ten odcinek. Odcinek można powiedzieć na życzenie, ponieważ wiele osób, wielu z Was pytało o ostatnie doniesienia na temat teleportacji, którą miałyby rzekomo przeprowadzić Chiny. Teleportacji cząstki na orbitę. O co z tym właściwie chodzi? Różnego rodzaju portale wręcz rozpisywały się na temat tego, że jesteśmy w przededniu teleportacji człowieka, że stąd już tylko krok, e, ewentualnie, że no cóż, jeszcze teleportować człowieka nie potrafimy, ale to już jest praktycznie to samo. No i Chiny tej teleportacji dokonały, że jest to przełom i bla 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 i mnóstwo innych tego typu treści właśnie w internecie się pojawiało. Czy to jest prawda? Czy Chińczycy faktycznie przybliżyli nas do teleportacji, takiej jakiej znamy, takiej jaką znamy z różnych filmów, z różnych komiksów, z różnych innych dzieł literackich? No cóż, niestety muszę być tutaj jak policjant, który musi powiadomić rodzinę ofiary wypadku, albo jak lekarz, który musi wyjść do rodziny na korytarz i powiedzieć, że operacja się nie udała. A mianowicie, no nic takiego a, nie miało miejsca. To znaczy, cała historia się wydarzyła, ale nie w ten sposób, jak opisywali ją w mediach. No więc o co właściwie chodzi? Co tutaj jest prawdą, co jest półprawdą, co jest nieprawdą? Prawdą jest to, że Chińczycy w zeszłym roku wystrzelili satelitę, który lata w tym momencie na orbicie okołoziemskiej na wysokości około pięciuset kilometrów. No i prawdą jest to, że doszło do wymiany, można powiedzieć, teleportacyjnej między właśnie stacją na powierzchni Ziemi a satelitą będącym na orbicie. Natomiast nie była to teleportacja w stricte taka, jaką właśnie znamy z różnego rodzaju filmów, a była to tak zwane splątanie kwantowe, dzięki któremu teleportować mogliśmy owszem coś, ale nie cząstkę, tylko stan tejże cząstki. I o co tutaj chodzi, to pokrótce opowiem za chwilę. Nie będę się za bardzo wdrążał w temat, ponieważ dokładniejszy opis będzie w odcinku o splątaniu kwantowym. Natomiast tutaj posurfujemy trochę, można powiedzieć, po powierzchni. Aby zrozumieć, o co chodzi ze splątaniem kwantowym, musimy cofnąć się do dwóch odcinków Astrofazy, które już wcześniej były, a do których link oczywiście znajdziecie w opisie. Pierwszym z nich był odcinek o teorii strun, natomiast drugim odcinkiem był odcinek o e, tak zwanym eksperymencie myślowym kota Schrödingera. E, w obydwu tych przypadkach chodziło o coś takiego jak załamanie e, fali prawdopodobieństwa. No i już tutaj brzmi to straszliwie, już łapiecie się za głowy, wakacje, a Astrofaza opowiada wam o jakichś takich ciężkich rzeczach, ale zostańcie ze mną, ponieważ e, postaramy się opowiedzieć o tym w dość przystępny sposób. A więc wyobraźcie sobie, że w skali mikro, naprawdę mikro, Nasze cząsteczki zachowują, nasze cząstki zachowują się zupełnie inaczej niż to, co widzimy w makroskali. Mogą być na przykład w dwóch miejscach naraz, w tym momencie mamy do czynienia z tak zwaną superpozycją cząstki. Tak jak to miało miejsce właśnie w eksperymencie Schrödingera, w którym to w stanie superpozycji kot, o którym myśleliśmy, był zamknięty w pudełku, no i jednocześnie był żywy i martwy, dopóki obserwator, czyli albo my, nie otwierając tego pudełka, albo jakiś detektor wewnątrz nie próbował sprawdzić, czy ten kot żyje, czy nie, i wtedy dochodziło do tak zwanego właśnie załamania fali prawdopodobieństwa. Do momentu wykonania pomiaru obydwie te opcje, czyli kot żywy i kot martwy, były równie prawdopodobne i istniały niejako w tym samym momencie. Oczywiście mówię, jest to eksperyment myślowy, ale tak właśnie zachowują się cząstki i to potwierdziliśmy już eksperymentalnie, doświadczalnie, obserwacyjnie. Wiemy o tym doskonale, że cząstka dopóki nie zostanie zbadana, czyli nie zostanie na przykład uderzona fotonem, jeżeli chcemy ją zaobserwować, w jakiś sposób zmierzyć, będzie w różnych stanach, w stanie superpozycji będzie to właśnie wiele fal prawdopodobieństwa. W momencie obserwacji te fale zapadają się, no i mamy do czynienia już z jednym ustalonym, z ustaloną na przykład pozycją takiej cząstki. I tutaj mamy właśnie coś podobnego. Musicie sobie wyobrazić dwie cząstki, które jesteśmy w stanie splątać kwantowo. I już znowu brzmi to bardzo skomplikowanie. No i jest bardzo skomplikowane, ale mówiąc um, prościej, no to wyobraźcie sobie, że te dwie cząstki mają różnego rodzaju um, właściwości. Mniejsza o to, jakie to są właściwości, to są spiny, polaryzacja, cokolwiek. W dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie dokonać splątania kwantowego takich dwóch cząstek, czyli możemy je w odpowiedni sposób ze sobą sparować i tutaj zachodzi takie dziwne zjawisko właśnie splątania kwantowego, coś co Einstein, badając konsekwencje swojej teorii względności, nazwał upiornym działaniem na odległość. Tak to właśnie wygląda. Wydaje się, że takie dwie cząstki, nawet umieszczone w jakiś sposób w dwóch bardzo odległych miejscach, jeżeli zadziałamy na jedną cząstkę, zmienimy jej parametry, to automatycznie druga cząstka również ulegnie odpowiedniej zmianie. I teraz porównam to do czegoś, do czego porównał to na swoim blogu Mateusz Wielgosz, twórca bloga Węglowy Szowinista, na który to serdecznie zapraszam i linki oczywiście też znajdziecie w opisie. Tam będziecie mogli dokładnie przeczytać, na czym polega właśnie taki eksperyment myślowy. Ale teraz weźmy sobie za te dwie cząstki dwie obracające się monety. To jest moim zdaniem świetny przykład. Rozkręcamy te dwie monety, one się kręcą, kręcą, kręcą. No i dopóki taka moneta nie przestanie się kręcić, nie upadnie, nie wiemy, czy będzie na niej reszka, czy też orzeł. No i to jest ten właśnie nasz stan cząstki, który sobie tam w jakiś sposób jesteśmy w stanie e, ustalić.
No i teraz, jeżeli te dwie monety, czyli te dwie nasze cząstki będą splątane ze sobą kwantowo, to jeżeli na naszej pierwszej monecie wypadnie orzeł, no to na drugiej automatycznie musi wypaść reszka i vice versa. Jeżeli na pierwszej wypadnie reszka, to druga będzie miała orła. I tutaj w ten sposób działa to również z cząstkami. Jeżeli mamy tutaj polaryzację taką i taką, no to w drugiej cząstce będzie w tym momencie odwrotna. Nie wiemy w tym momencie, w jaki sposób dokładnie to działa. Wiemy tylko, że takie zjawisko zachodzi. Być może ta informacja jest w jakiś sposób przekazywana w wyższym wymiarze, o którym a, mówiłem w poprzednim odcinku, tym krótkim odcinku, czyli w tej naszej hiperprzestrzeni, o której wielu naukowców mówi. Tego póki co nie wiemy i właściwie no, nie ma sensu i nie ma powodów do tego, żebyśmy to roztrząsali w tym momencie. Ważne, że temat działa, no i działa właśnie w ten sposób i to jest nam niezbędne do zrozumienia tego, co Chińczycy zrobili. Chińczycy wysyłali właśnie w kierunku swojego satelity takie splątane fotony i nie byli pierwsi. To nie Chińczycy jako pierwsi dokonali takiego e, odkrycia i takiej obserwacji i takiego eksperymentu. Ten eksperyment był już w różnego rodzaju laboratoriach optycznych wykonywany dziesiątki, jeśli nie setki razy. Potrafimy plątać ze sobą kwantowo cząstki, potrafimy je przesyłać, czyli teleportować niejako stan z jednej cząstki na drugą cząstkę. Natomiast nie dzieje się to jakby z prędkością światła. Dlaczego? Ano dlatego, że taka cząstka nie niesie żadnej informacji, czyli to nie oznacza tego, że wymyśliliśmy w tym momencie natychmiastową um, komunikację i możemy sobie rozmawiać z Marsem w czasie rzeczywistym, co sugerowały niektóre portale. Ach, przemilczę w tym momencie po prostu, a jakie to były portale, ale bardzo duże, bardzo znane stacje telewizyjne na swoich stronach pisały właśnie między innymi tego typu, no niestety bzdury. A dlaczego tak nie będzie się działo? No to już Wam mówię. E, otóż dlatego, że w żaden sposób nie jesteśmy w stanie w ten sposób przesłać informacji. To znaczy nie jesteśmy w stanie wpłynąć na wynik e, tego załamania fali prawdopodobieństw u naszego odbiorcy. Powróćmy do naszych monet. W momencie, kiedy taka moneta przestaje się kręcić, czy też naciskamy na nią, żeby przestała się kręcić, czyli w rzeczywistości mierzymy, jaka cząstka została do nas teleportowana, czy też w jakim stanie kwantowym jest w tym momencie nasza splątana cząstka, która jest u nas. No to w tym momencie fala prawdopodobieństwa załamuje się i otrzymujemy jakieś wyniki. No niestety, nie jest to zależne od tego, e, jaki wynik ustalą sobie po tamtej stronie. Czyli jak to działa? Ano działa to w ten sposób, że otwierając nasze pudełko, zaglądając do środka, mówiąc wprost, e, nasza moneta przestaje się kręcić i upada. Fala załamuje się. Niestety, wygląda to w ten sposób, że możemy mieć zarówno reszkę, zarówno orła i nie ma to znaczenia, jaka e, intencja leżała po stronie nadawcy. Mógł on chcieć, żeby u nas pojawił się orzeł w ten sposób, że u siebie generowałby reszkę, no ale nie jest w stanie tego zrobić, bo w momencie, kiedy my otwieramy u siebie pudełko, to my jako obserwator załamujemy tę falę prawdopodobieństwa. U nas ustala się, czy to jest orzeł, czy reszka, czyli u nas ustala się, czy stan kwantowy cząsteczki jest taki, czy też taki i dopiero wtedy jego cząsteczka splątana z naszą przyjmuje ten odwrotny stan. Dlatego też no, w ten sposób nie jesteśmy w stanie wysłać żadnej informacji. Potrzebujemy drugiego kanału, który no, ma już ograniczenia w postaci prędkości światła, na przykład kanał radiowy, czy też e, światłowód, czy też właśnie łączność satelitarna, e, którym będziemy mogli te informacje przesłać. No to o co chodzi? Co właściwie w tym takiego wspaniałego? Mamy technologię, która działa bez ograniczenia prędkości C, czyli prędkości światła w próżni, ale z drugiej strony nie możemy jej wykorzystać do komunikacji, więc co? Papa, wszystkie podprzestrzenne komunikatory znane ze Star Trek i innych a, filmów science fiction? No wychodzi na to, że tak. I dlaczego tak się dzieje i dlaczego to jest dobrze, że tak się dzieje, o tym na końcu. Natomiast po co właściwie nam ta teleportacja kwantowa, skoro nie możemy w ten sposób, jak filmy science fiction pokazywały, korzystać z jej dobrodziejstw? Otóż mimo tego, że za pomocą splątania kwantowego nie możemy przesyłać informacji, to możemy wykorzystać je na przykład w kryptografii, czyli tworzeniu haseł, których właściwie, no, przynajmniej z obecnego punktu widzenia nie dałoby rady złamać. Możemy przesyłać informację kodowaną na kanale właśnie takim e, splątania kwantowego, czyli na kanale kwantowym. Natomiast jeżeli ktoś chciałby podsłuchać nam taką właśnie komunikację, przejąć jakby pakiety danych, no to w tym momencie musiałby załamać tę funkcję falową gdzieś pomiędzy i klops, no do nas doszłyby niepełne dane, dziwnie a, zmienione dane, bylibyśmy wtedy mm, przekonani, że doszło do podsłuchiwania e, właśnie takich e, danych i takiego kanału przez trzecią osobę, e, a ona jednocześnie nie byłaby w stanie tych informacji uzyskać. Dostałaby po prostu jakieś splątane cząstki, które w tym momencie przez ich ingerencję zostałyby załamane do danego stanu. Jak właściwie zrobić taki kanał komunikacji? No cóż, możemy właśnie wysyłać e, odpowiednie e, pakiety splątanych cząstek Do naszego odbiorcy, który będzie je wychwytywał za pomocą specjalnych kryształów. Szczegóły oczywiście na blogu Kamila, także jeszcze raz serdecznie zapraszam, linki znajdziecie oczywiście w opisie. W tym momencie mamy odpowiednio przystosowane kryształy, które od-, wyłapują odpowiednio ustawione stany tychże naszych cząstek. No i oficjalnie jakby już niekodowanym kanałem dajemy sobie taki klucz, na jakiej zasadzie te cząstki mogłyby przez te kanały przechodzić. No i wszystkie cząstki, które nie przechodziły przez te nasze kanały w odpowiedni sposób, jakby nie są brane pod uwagę. Natomiast inne cząstki, których um, czy to jest jeden, czy to jest zero, stan ustaliliśmy sobie z odbiorcą wcześniej, przez te filtry przechodzą i dają nam właśnie ten klucz, za pomocą którego możemy odszyfrować później zaszyfrowaną wiadomość, nadawaną oczywiście zwykłym, normalnym kanałem, którym posiada ograniczenia prędkości światła. W ten sposób, tak jak powiedziałem, nie jest możliwe, przynajmniej z punktu widzenia dzisiejszej nauki, rozszyfrowanie takiej wiadomości. W momencie, kiedy będziemy chcieli rozszyfrować klucz tej wiadomości, po prostu go zniszczymy, ponieważ załamiemy funkcję falową naszych przesyłanych, splątanych cząstek, no i zostaniemy z niczym. A więc cóż, z punktu widzenia dzisiejszych czasów bardzo ciekawe rozwiązanie. Pewnie w przyszłości e, hakerzy różnego rodzaju, typy spod ciemnej gwiazdy oraz obce wywiady będą próbowały znaleźć coś um, na rozwiązanie tego problemu. Wiecie, ludzie są bardzo kreatywnymi stworzeniami, więc myślę, że jakąś technologię w przyszłości uda się opracować, ale póki co jest to niezmiernie bezpieczna technologia, którą właśnie w ten sposób się próbuje. Co było innowacją w tym, co osiągnęli Chińczycy, to odległość, ponieważ wcześniej odległość maksymalna wynosiła ponad sto czterdzieści kilometrów. No i to była jakby maksymalna odległość, na jaką udało nam się przesłać te splątane stany, znaczy te stany splątanych cząstek. Natomiast teraz wydłużyliśmy tę odległość do aż pięciuset, prawie pięciuset kilometrów i to jest właśnie rekord, to jest coś, czym Chińczycy mogą się pochwalić. Pochwalić mogą się też tym, że chcą w oparciu o tę technologię budować całą sieć w przyszłości. No i właśnie do takich kryptograficznych rzeczy, które są niezmiernie ważne, bo musimy po prostu każdą praktycznie informację przesyłaną przez internet szyfrować, inaczej byłaby ogólnie dostępna dla różnych ludzi, którzy niekoniecznie w dobrej wierze mogliby takie informacje wykorzystywać. A tu wchodzą w grę wasze zakupy online, inne tego typu rzeczy. Chyba lepiej, żeby wasze pieniądze były bezpieczne, niż żeby każdy miał dostęp do waszego konta. To jest oczywiste. I w takich właśnie rzeczach wykorzystywana będzie ta kwantowa kryptografia. Będzie to wykorzystywane również w produkcji kwantowych komputerów, a więc dosyć szerokie zastosowanie wysyłanych właśnie w ten sposób kubitów, czyli takich kwantowych bitów, gdzie jedynka może być jedynką, może nie być jedynką. Wspaniałe, cudowne rzeczy. Ale o tym, tak jak powiedziałem, będziemy rozmawiali sobie szerzej o, w odcinku o splątaniu kwantowym. No i miałem na koniec Wam powiedzieć, dlaczego to dobrze, że nie mamy takiej um, komunikacji natychmiastowej. Otóż okazuje się, że niesie to ze sobą pewne dziwne implikacje i dochodziłoby czasami do takich sytuacji, gdzie moglibyśmy zacząć wysyłać wiadomości w przeszłość. Nie w momencie, kiedy statycznie na przykład odbiorcy ze sobą nie są w ruchu, ale kiedy byliby w ruchu i im większa prędkość między nimi by zachodziła, no to dochodziłoby do takich właśnie dziwnych zjawisk i dziwnych rzeczy. A jak wiemy, natura nie za bardzo lubi pozwalać na mm, tego typu cuda. No i stąd pewnie te właśnie zabezpieczenia. O tym też zresztą w odcinku o splątaniu kwantowym będzie szerzej omówione. A póki co po raz trzeci zapraszam na bloga Mateusza. Tam możecie sobie em, dużo szerzej i dużo dokładniej na temat tego, o czym powiedziałem, e, czyli splątania kwantowego, przeczytać. Ja się z Wami już żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No a my jedziemy dalej z panem Brazowem kręcić ciekawe ciekawostki, różne piękne obrazki. No i dłuższe odcinki Astrofazy, na które już na pewno czekacie i my też się doczekać ich nie możemy. Trzymajcie się, cześć!